Hejka moi drodzy, jest poniedziałek, 15 kwiecień. No więc dzisiaj jest egzamin ósmoklasisty. Jest godzina 7:20, coś tam. Ja właśnie się szykuję, jak widzicie, jestem trochę gotowa, trochę nie. No, dzisiaj piszę egzamin z języka polskiego. Nieco się stresuję, odrobinę się stresuję faktycznie. Nasza szkoła pisze ten egzamin na sali gimnastycznej, także super. No, ogólnie no to mam nadzieję, że będzie dobrze, wszystkim pójdzie dobrze, mi też pójdzie dobrze. No i ogólnie, że jakoś to się wszystko uda. No i tak właśnie pomyślałam, że to będzie fajny pomysł, że wiecie, ja sobie idę na ten egzamin i nagrywam vloga. W sensie nie na egzaminie, ale rozumiecie. No i taki vlog z egzaminów. Pomyślałam, że Was to zainteresuje, bo egzaminy to jest na moim kanale gorący temat. Także tak, jeszcze syf mi się zrobił na czole, także super. Wydaje mi się, że wszystko powtórzyłam. Przejrzałam sobie jeszcze z tego repetytorium te wszystkie streszczenia lektur, bo wydaje mi się, że tego będzie najwięcej. No i to tyle. Staram się być niczym kwiat lotosu. Czemu tak nie zrobiłam wcześniej? A, bo... Okay. Więc staram się być niczym kwiat lotosu, ale no wiecie jak to bywa. No, generalnie muszę się jeszcze trochę ogarnąć, także tak tylko się do Was przemówiłam. <sighs> Życzcie mi serdecznie powodzenia. Potem wam powiem, jakie były pytania, czy było ciężko, czy było łatwo, czy było trudno. Na pewno napiszę opowiadania, a nie rozprawkę, bo ja jestem bardziej od opowiadań. Ale to zobaczymy po tym, może się zmieni, może coś się zrobi, może coś albo nie, coś się wydarzy. Trzymajcie się i ten. Przed wyjściem jeszcze się podzielę z wami taką moją konkluzją, że ciekawe, że będziemy tam siedzieć jakby 3 godziny, bo przecież piszą z nami osoby z dostosowaniem, które powinny normalnie pisać oddzielnie. No i ciekawe, czy nas wypuszczą, a jeśli tak, no to dla nich to będzie szum. I tak zostawię Was z tą myślą, a potem Wam powiem, jak to wyszło. Stresuję się strasznie, strasznie. Okej, więc ja wróciłam z egzaminów i słuchajcie, nie były trudne, moim zdaniem były okej, nie dali kwowali, zdali mojego księcia, także bardzo dobrze. Ogólnie no to był dość prosty moim zdaniem. Były niektóre takie pytania, gdzie ja byłam taka, ale raczej mi poszło dobrze, także <laughs> myślę, że spoko. Teraz wyjdę z domu, wiecie, odpocząć, zresetować umysł, wiadomo jak to po egzaminie. Jutro matma. Ale myślę, że pójdzie mi dobrze. Czekam jeszcze, jak będą wyniki na stronie CKE. No bo jednak, no, chciałabym już wiedzieć, jak mi poszło. W sensie, jestem przekonana, że poszło mi dobrze, ale chciałabym widzieć, zobaczyć odpowiedzi. Wiecie, o co mi chodzi. No a że odpowiedzi jeszcze nie ma, no to będę musiała poczekać, bo jeszcze CKE nie udostępniło oficjalnie arkuszy i tam te wszystkie inne. No ale musimy czekać. No dobrze, no więc jak będą, to też się do Was odezwę. Jutro matma, także Ach, wiecie. Kolejny dzień egzaminów ósmoklasisty i dzisiaj będzie z nami matma. Powtarzałam wczoraj z tej książki. Znaczy wiecie, nie to, że ja jestem jakaś zła z matmy, ale ja tak za matmą nie przepadam, więc trochę się matmy boję. Boję się, że coś jakoś tam źle obliczę, ta obliczonka to jest wszystko takie troszkę... No ale myślę, że jakoś muszę to napisać. Wczoraj sobie sprawdzałam odpowiedzi. Z polskiego dużo mam dobrze, także jest to fajne, fajne, fajne. No dzisiaj się tak stresuję, no bo to jest jednak matma i taki lekki stresik. Ogólnie wczoraj, jak się tak zastanawiałam, czy nas będą wypuszczać z sali, no to okazało się, że nas wypuszczali, także nie wiem, czy to jest w ogóle zgodne z jakimś tam regulaminem, wydawało mi się, że nie. Ale dobra. No więc angielskiego się już tak nie boję, bo angielski jakoś tak, wiecie, no nie wiem, nie boję się go. A boję się na przykład właśnie matematyki, która jest dzisiaj. Obawiam się strasznie. Jem sobie batona, bo jestem do cukier. A muszę jeść cukier, bo przed egzaminem, wiecie. Wiem. Ogólnie no to cały rok coś ćwiczyłam do tej matmy i chciałabym ją napisać dobrze. Moje włosy dzisiaj w ogóle jakieś wystrzelone jak z kosmosu. Pokażę wam ogólnie, jak się ubrałam. Wczoraj miałam to zrobić, ale tego nie zrobiłam. Ha! Brawo! Wiecie, ale ten stres egzaminacyjny. O wszystko. No więc ogólnie to mam dzisiaj na sobie spódnicę z Reserved, tą taką, tu jest tiul. Tu jest takie coś i tutaj też jest pod spodem takie coś. Potem koszulę z Zary, tak z Zary, z takimi dwoma kieszeniami. No i to jest mój look. Jeszcze na ręku zegarek i gumka, bo to wiecie, musi być. No i oczywiście, nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja mam rzecz, która mi przynosi szczęście. Jest to taki pies, który jest taki, wiecie, zniszczony, ale to jest mój taki talizman <laughs> szczęścia, więc trzymałam go w kieszeni wczoraj cały egzamin, a dzisiaj jeszcze nie wiem, gdzie go będę trzymać, ale nie mam pojęcia. Może lepiej nie. No więc tak. Dobrze, trochę się stresuję. Już tak zaczęłam się, wiecie, Ale dobra. Zjadam batonika, wszystko będzie dobrze. Odezwę się do Was po. Zaraz muszę już wychodzić, bo u nas w szkole o 8:15 już mamy być. Nie wiem po co tak wcześnie, ale mniejsza. Idę się szykować, moje włosy nie współpracują znowu, ale to pewnie przez stres egzaminacyjny. Do zobaczonka. Hejka moi drodzy, dziś są ostatnie dni egzaminów. Woo! Tak jest, są ostatnie dni egzaminów i w związku z tym normalnie zrobię to. Strasznie chciałam. Muszę lecieć ogólnie, bo jakoś dzisiaj się tak ogarnęłam i w ogóle muszę wychodzić. Nie wiem tak naprawdę, o co mi chodzi. Dzisiaj angielski myślę, że będzie spoko, bo ja angielski lubię i ja myślę, że umiaję, także spokojnie. No i ubrana jestem inaczej. Jak widzicie, spodnie takie szare, wiązane tutaj taki prezent, biała koszulka i czarna, znaczy taka szara, taka... Co ja mam z kolorami dzisiaj? Granatowa marynarka. Takie guziki, ale się nie będę w niej zapinać. To muszę sobie poprawić, bo jakoś krzywo zawiązałam. Więc dobra. Hej, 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 hej! Hej, jestem po egzaminach, więc skończyłam, można powiedzieć, egzaminy. I teraz, wiecie, tak straciłam taki swój sensik życia, gdyż to było tak, że wiecie, przez ten cały, prawie, no, połowę, trochę więcej roku szkolnego, wszystko się toczyło wokół tych egzaminów, wiecie, powtórki, wszystkie zajęcia dodatkowe na egzaminy. I teraz nie ma już tego, jakby wiecie, napisałam. Taka troszkę pustka, ale w sumie się cieszę. Dzisiaj nigdzie już nie wyszłam, siedziałam sobie w domu oglądając H2O Wystarczy kropla i ogólnie tak ogarniając różne sprawy, więc w sumie spoczko, także no słuchajcie, jest po egzaminach. Nie wiem w sumie, co też mam powiedzieć, bo trochę mi jest takie dziwne poczucie, że to wiecie, to już jest koniec, bo no <laughs> jakby nie oszukujmy się, przez ten strajk, naprawdę nam zostało mało czasu w tej szkole, w której chodzimy, do której wy chodzicie, jeśli jesteście w 8 klasie, także uświadomcie sobie to, ja to sobie uświadomiłam. Nie to, że jest mi przykro, wiadomo, że będę trochę tęsknić, no ale uświadomiłam sobie, że zacznie się nowy start trochę niedługo, wiecie, nowe życie jakby takie, liceum i w ogóle, także no stresuję się trochę, wiecie, mam takie wrażenie, że to już strasznie szybko, zaraz ogólnie mam 15 urodziny, bo kiedy to nagrywam jest 17, a ja mam 21 kwietnia i jak sobie mam uświadomić, że będę mieć 15 lat. 15 lat to jest dla mnie już dużo, naprawdę. Wiecie, 15 to tak brzmi strasznie staro. Nie wiem, miałam ostatnio taką sytuację, ktoś się mnie pytał, no a ile ty masz lat? A ja tak, I w pierwszym odruchu chciałam powiedzieć 12, bo na tym wieku się zatrzymałam, a tu niespodzianka, ja mam już 15 lat. Nie wiem, jak to szybko zleciało, strasznie szybko. Ten rok szkolny ogólnie minął mi tak i już jest nowy, wiecie, zaraz. Także wakacje, wyjazdy, teraz będzie się dużo działo na moim kanale, bo skończyły się wreszcie egzamin, także wrócę. Tak z tym klapsem. Widzicie, jak mogę oszukać moją ostrość? Teraz patrzcie na to. Moja ostrość była tak oszukana, że hit. No i wiecie, Wielkanoc się zaczyna, także to był taki vlogasek z egzaminów. No mam nadzieję, że się Wam spodobał. No życzę Wam generalnie wesołych świąt. Wesołych świąt, mam nadzieję, że egzaminy Wam też poszły jak najlepiej. Trzymałam ogólnie za nas wszystkich kciuki, za całą Polskę, wiadomo, wiadomiks, że tak było. No, stresowałam się, okej, przyznaję. Bo tak byłam taka, nie, nie, nie stresuję się. Stresowałam się. Przed matematyką to już hit był mojego stresu. Uff. No i wiecie, koniec. Aż się łezka wokół kręci, no serio, ja jakoś tak przeżywam, się roztkliwam, wiem, za dużo gadam i się tak przeżywam, bez sensu przeżywam. Ogólnie wyszły mi piegi, jak pewnie już zobaczyliście, bo jest słońce, a wy nie widzieliście ostatnio i widzicie piegi, piegi team, także idę jakoś sobie moje egzaminy ogólnie przeżyć. No, także było fajnie, po egzaminach też fajnie spędzałam czas, ogólnie fajnie mi się czas spędziło. Także co tam dzwonisz tym klaksonem, no? Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!